Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektóre momenty dnia mogą być bardziej niebezpieczne dla Twojego zdrowia niż inne, nawet jeśli spędzasz je w ciszy sam na sam, we własnej przestrzeni? Tematy związane z życiem intymnym seniorów często są pomijane lub traktowane z zażenowaniem, a przecież to właśnie brak otwartej rozmowy sprawia, że wiele osób starszych podejmuje działania, które, wbrew ich zamiarom, mogą prowadzić do poważnych konsekwencji zdrowotnych. Intymność i potrzeba bliskości są z nami przez całe życie. Po 60, a nawet później mogą przybierać różne formy, często bardziej świadome, oparte na poczuciu emocjonalnego bezpieczeństwa i samopoznaniu. Dla wielu seniorów intymna aktywność staje się sposobem na redukcję stresu, podtrzymywanie poczucia młodości, bliskości z samym sobą, czy nawet regulację napięcia emocjonalnego. To nie jest wstydliwe, to naturalne, ale warto zrozumieć, że z wiekiem ciało przestaje być tak odporne, jak było wcześniej. Funkcjonowanie układu krążenia, poziom hormonów, elastyczność naczyń krwionośnych czy wydolność serca, wszystko to z czasem się zmienia. Zmniejsza się zdolność organizmu do szybkiego reagowania na nagłe bodźce fizyczne. Podczas intymnych chwil dochodzi do wzrostu ciśnienia krwi, przyspieszenia akcji serca i wyrzutu neuroprzekaźników, takich jak dopamina i oksytocyna. U młodszych osób te zmiany są zazwyczaj neutralne lub korzystne. U osób starszych mogą stanowić przeciążenie, które doprowadzi do zasłabnięcia, omdlenia, zaburzeń rytmu serca, a w skrajnych przypadkach nawet do zgonu. To nie jest straszenie, to jest wiedza, którą warto mieć dla siebie lub dla bliskiej osoby w starszym wieku. Wiele przypadków zasłabnięcia lub nagłego pogorszenia stanu zdrowia u seniorów dzieje się w samotności, w łazience, w sypialni, wcześnie rano lub późno w nocy. I choć często nie mówi się o tym wprost, lekarze, zwłaszcza geriatrzy i kardiolodzy, coraz częściej podnoszą temat związków między porą dnia a stanem zdrowia podczas aktywności seksualnej. Na przykład, czy wiesz, że tuż po przebudzeniu, w godzinach 4:00-6:00, organizm naturalnie przeżywa tak zwany poranny skok ciśnienia? To proces fizjologiczny, który ma na celu przygotowanie ciała do aktywności dziennej. Jednak dla osoby starszej, z utwardzonymi tętnicami i mniej elastycznym sercem, może to być moment szczególnego ryzyka. Jeśli w tym czasie dojdzie do dodatkowego pobudzenia fizycznego i emocjonalnego, układ krążenia może tego nie wytrzymać. Podobnie działa wpływ leków, szczególnie tych obniżających ciśnienie. Po ich zażyciu ciśnienie często spada poniżej wartości bazowej. Dodanie do tego wysiłku związanego z pobudzeniem może skutkować zawrotami głowy lub nagłym omdleniem, a ponieważ wiele takich sytuacji ma miejsce w samotności, czas reakcji i wezwania pomocy bywa zbyt długi.
W tym przewodniku przeanalizujemy 7 konkretnych momentów dnia, które są szczególnie ryzykowne dla seniorów podczas aktywności intymnej. Każdy z nich zostanie opisany z punktu widzenia fizjologii, medycyny i psychologii. W prosty, przystępny sposób. Celem nie jest ograniczenie Twojej wolności, ani wzbudzenie lęku, ale danie Ci narzędzi do tego, by dbać o siebie z większą świadomością i troską. Współczesna medycyna mówi jasno, życie seksualne w starszym wieku może być zdrowe i pełne, pod warunkiem, że dostosowane jest do możliwości organizmu. Świadome wybieranie pory dnia, nawodnienie, odpoczynek przed i po, a także zrozumienie własnych emocji. To wszystko ma ogromne znaczenie. I właśnie o tym będzie ten materiał. Jeśli masz ponad 60 lat, opiekujesz się starszą osobą albo po prostu chcesz wiedzieć, jak bezpiecznie wspierać siebie lub innych, zapraszam Cię do poznania tych ważnych faktów. Być może dzięki nim unikniesz ryzyka, a Twoja intymność stanie się nie tylko przyjemna, ale też bezpieczna, wspierająca i zgodna z naturalnym rytmem Twojego ciała. Wydaje się, że poranek to idealny moment na spokojną chwilę intymności. Dom jeszcze śpi, panuje cisza, a my budzimy się do życia. Niestety to właśnie wtedy organizm przechodzi przez jeden z najbardziej wymagających momentów w ciągu doby, tak zwany poranny skok ciśnienia, Ang Morning Surge. To naturalny proces fizjologiczny, który występuje między godziną 4:00 a 6:00 i polega na gwałtownym wzroście ciśnienia krwi oraz tętna mających na celu przygotowanie organizmu do działania. Choć proces ten jest prawidłowy u osób starszych, może stanowić realne niebezpieczeństwo. Z wiekiem ściany naczyń krwionośnych twardnieją, serce pracuje mniej efektywnie, a układ hormonalny traci dawną równowagę. Gwałtowne zmiany, takie jak skok adrenaliny związany z porannym przebudzeniem, mogą obciążać organizm bardziej, niż się wydaje. Dodanie do tego pobudzenia seksualnego, nawet w łagodnej formie, może doprowadzić do przeciążenia układu krążenia. Dochodzi wtedy do spiętrzenia efektów. Zwiększone ciśnienie krwi, przyspieszony puls, wzrost poziomu kortyzolu i adrenaliny. Takie warunki sprzyjają wystąpieniu nagłych incydentów sercowych, migotania przedsionków, zawału, a nawet udaru mózgu. Niestety znane są przypadki, w których osoby starsze zostały znalezione nieprzytomne w łóżku lub łazience wczesnym rankiem, bez widocznych oznak urazu, lecz z wyraźnymi śladami przeciążenia serca. Kardiolodzy zalecają, by pierwsze godziny dnia przeznaczyć na stopniowe budzenie organizmu. Zamiast przechodzić od razu do aktywności fizycznej, warto wypić szklankę wody, wykonać kilka łagodnych ćwiczeń rozciągających i pozwolić ciału dojść do równowagi.
Najbezpieczniejsze godziny na intymność to czas między 10:00 a 14:00. Wtedy układ krążenia jest już ustabilizowany, a ciśnienie bardziej przewidywalne. Leki na nadciśnienie są podstawowym elementem leczenia u osób starszych. Codzienne ich przyjmowanie pomaga kontrolować ciśnienie i zmniejsza ryzyko powikłań sercowo-naczyniowych. Jednak mało kto zdaje sobie sprawę, że tuż po zażyciu takich leków, szczególnie w ciągu pierwszych 2 godzin, organizm może być bardziej podatny na nagłe spadki ciśnienia, osłabienie i zawroty głowy. Mechanizm działania tych leków, beta-blokerów, inhibitorów, ACE diuretyków, opiera się na rozluźnieniu naczyń krwionośnych, zmniejszeniu objętości krwi krążącej lub zmniejszeniu pracy serca. Efekt niższe ciśnienie, co w teorii jest pożądane, ale w praktyce może prowadzić do tak zwanej hipotensji ortostatycznej, czyli gwałtownego spadku ciśnienia przy zmianie pozycji ciała. Dodanie do tego wysiłku fizycznego, jak na aktywność intymna, pogłębia ten efekt. Ciało w tym momencie reaguje na kilka przeciwnych sygnałów. Z jednej strony rozluźnienie spowodowane lekami, z drugiej pobudzenie, przyspieszenie tętna, zwiększone zapotrzebowanie na tlen. U niektórych osób może dojść do zawrotów głowy, uczucia pustki w głowie, a nawet omdlenia. Co gorsza, taka sytuacja często dzieje się w samotności, w sypialni, łazience, gdzie pomoc nie przychodzi natychmiast. W badaniach klinicznych udokumentowano przypadki podwójnego spadku, w których ciśnienie krwi spadło do poziomu krytycznego w ciągu kilku minut od rozpoczęcia aktywności fizycznej po zażyciu leków. Objawy mogą być subtelne osłabienie mroczki, przed oczami zimne poty, ale jeśli zignorowane, prowadzą do upadku, urazu głowy lub utraty przytomności. Eksperci z Mayo Clinic i innych ośrodków geriatrycznych zalecają, by odczekać minimum 2 godziny po przyjęciu leków, zanim podejmie się jakiekolwiek działania, które mogą przyspieszyć tętno. Dotyczy to nie tylko aktywności fizycznej w klasycznym rozumieniu na ćwiczeń, ale także delikatnych form aktywności intymnej. Takie podejście pozwala uniknąć szoku hemodynamicznego i daje organizmowi czas na dostosowanie się do działania leków. Jeśli zauważasz, że po lekach często odczuwasz osłabienie lub zawroty głowy, skonsultuj się z lekarzem. Być może konieczna będzie zmiana pory przyjmowania leków lub dostosowanie ich dawki. Twoje bezpieczeństwo zależy od równowagi, nie tylko chemicznej, ale też rytmu dnia i świadomych decyzji. Dla wielu osób starszych gorąca kąpiel lub prysznic to codzienny rytuał, który koi ciało i umysł. Ciepło rozluźnia mięśnie, poprawia nastrój i daje poczucie komfortu. Niestety niewielu zdaje sobie sprawę, że tuż po opuszczeniu wanny lub kabiny prysznicowej ciało znajduje się w stanie fizjologicznego osłabienia.
Powodem jest rozszerzenie naczyń krwionośnych spowodowane wysoką temperaturą, co prowadzi do spadku ciśnienia krwi i redystrybucji krwi z obszarów centralnych do kończyn. To zjawisko nie stanowi zagrożenia dla młodych i zdrowych osób, ale u seniorów może doprowadzić do gwałtownego zawrotu głowy, uczucia słabości, a nawet omdlenia. Jeśli w tym właśnie momencie dojdzie do pobudzenia seksualnego, obciążenie dla układu krążenia znacząco wzrasta. Aktywność intymna zwiększa tętno, powoduje wyrzut hormonów testosteron, dopamina, a organizm zaczyna intensywniej pracować, podczas gdy jego możliwości są jeszcze ograniczone przez niedawne działanie ciepła. Efekt szok krążeniowo-termiczny, który może objawić się zawrotami głowy, zaburzeniem rytmu serca, a w skrajnych przypadkach utratą przytomności. Co gorsza, takie sytuacje często mają miejsce w łazienkach, śliskich, ciasnych i rzadko monitorowanych. Upadek po kąpieli może zakończyć się poważnym urazem, złamaniem biodra, a nawet hospitalizacją. Lekarze geriatrzy rekomendują, by po każdej gorącej kąpieli odczekać co najmniej 30-45 minut przed podjęciem jakiejkolwiek formy aktywności fizycznej lub intymnej. W tym czasie organizm wraca do stanu równowagi, a ciśnienie stabilizuje się. Warto również unikać nagłego wstawania. Lepiej najpierw usiąść, wypić wodę, pozwolić ciału ochłonąć. Jeśli kąpiel była wyjątkowo gorąca lub długa, warto skontrolować swoje samopoczucie. Czy nie ma zawrotów głowy, przyspieszonego tętna, zimnych potów. Słuchanie sygnałów ciała to klucz do bezpiecznego życia w każdym wieku, a zwłaszcza po 60. Noc to czas ciszy, prywatności i wyciszenia. Dla wielu seniorów jest to moment, gdy czują się najbardziej swobodni, jednak godziny późnonocne niosą ze sobą ukryte zagrożenia, których często nie dostrzegamy. W miarę jak ciało szykuje się do snu, dochodzi do naturalnych zmian w funkcjonowaniu układu nerwowego. Spada temperatura ciała, zwalnia tętno, a aktywność mózgu przełącza się na tryb regeneracyjny. W rezultacie zdolności motoryczne, koordynacja ruchowa i szybkość reakcji są znacząco obniżone, szczególnie u osób starszych. Jeśli w tym czasie dojdzie do pobudzenia seksualnego i, co za tym idzie, rozluźnienia mięśni oraz spadku ciśnienia po orgazmie, ryzyko upadku znacznie rośnie. Wiele osób opisuje uczucie nagłego osłabienia lub problemów z utrzymaniem równowagi po wstaniu z łóżka czy krzesła. Co więcej, światło w nocy bywa przytłumione, otoczenie ciche, a osoby mieszkające samotnie nie mają możliwości natychmiastowego wezwania pomocy. Upadek w ciemnym pokoju, łazience czy na korytarzu może pozostać niezauważony przez wiele godzin. Statystyki pokazują, że największa liczba hospitalizacji z powodu upadków wśród seniorów ma miejsce właśnie w godzinach nocnych i często są to upadki po niewielkiej aktywności fizycznej. Nie bez znaczenia jest też aspekt psychiczny.
Noc sprzyja refleksji, ale też samotności. Dla niektórych osób intymność staje się wtedy ucieczką od smutku, tęsknoty czy pustki. Może to prowadzić do nawyków kompulsywnych, które zamiast przynosić ulgę, pogłębiają uczucie osamotnienia. Cykl pobudzenia i rozczarowania może negatywnie wpływać na zdrowie psychiczne, wywołując lęk, bezsenność czy nawet objawy depresji. Jak temu zapobiegać? Przede wszystkim unikać aktywności intymnej po godzinie 20:00, szczególnie jeśli czujesz się zmęczony, smutny lub niepewny. Jeśli chcesz zadbać o siebie fizycznie i emocjonalnie, wybierz wcześniejsze godziny dnia, kiedy twój organizm jest bardziej stabilny, a umysł jaśniejszy. Pamiętaj też, by nie ignorować sygnałów emocjonalnych. Jeśli intymność staje się formą ucieczki, warto porozmawiać z kimś bliskim, terapeutą lub dołączyć do grupy wsparcia. Emocje, które wypieramy w nocy, mogą wrócić z większą siłą rano. Dlatego warto dać sobie prawo do opieki i bliskości nie tylko fizycznej, ale też emocjonalnej. Noc to czas ciszy, prywatności i wyciszenia. Dla wielu seniorów jest to moment, gdy czują się najbardziej swobodni, jednak godziny późnonocne niosą ze sobą ukryte zagrożenia, których często nie dostrzegamy. W miarę jak ciało szykuje się do snu, dochodzi do naturalnych zmian w funkcjonowaniu układu nerwowego. Spada temperatura ciała, zwalnia tętno, a aktywność mózgu przełącza się na tryb regeneracyjny. W rezultacie zdolności motoryczne, koordynacja ruchowa i szybkość reakcji są znacząco obniżone, szczególnie u osób starszych. Jeśli w tym czasie dojdzie do pobudzenia seksualnego i co za tym idzie, rozluźnienia mięśni oraz spadku ciśnienia po orgazmie, ryzyko upadku znacznie rośnie. Wiele osób opisuje uczucie nagłego osłabienia lub problemów z utrzymaniem równowagi po wstaniu z łóżka czy krzesła. Co więcej, światło w nocy bywa przytłumione, otoczenie ciche, a osoby mieszkające samotnie nie mają możliwości natychmiastowego wezwania pomocy. Upadek w ciemnym pokoju, łazience czy na korytarzu może pozostać niezauważony przez wiele godzin. Statystyki pokazują, że największa liczba hospitalizacji z powodu upadków wśród seniorów ma miejsce właśnie w godzinach nocnych. I często są to upadki po niewielkiej aktywności fizycznej. Nie bez znaczenia jest też aspekt psychiczny. Noc sprzyja refleksji, ale też samotności. Dla niektórych osób intymność staje się wtedy ucieczką od smutku, tęsknoty czy pustki. Może to prowadzić do nawyków kompulsywnych, które zamiast przynosić ulgę, pogłębiają uczucie osamotnienia.
Cykl pobudzenia i rozczarowania może negatywnie wpływać na zdrowie psychiczne, wywołując lęk, bezsenność czy nawet objawy depresji. Jak temu zapobiegać? Przede wszystkim unikać aktywności intymnej po godzinie 20 do 2:00, szczególnie jeśli czujesz się zmęczony, smutny lub niepewny. Jeśli chcesz zadbać o siebie fizycznie i emocjonalnie, wybierz wcześniejsze godziny dnia, kiedy twój organizm jest bardziej stabilny, a umysł jaśniejszy. Pamiętaj też, by nie ignorować sygnałów emocjonalnych. Jeśli intymność staje się formą ucieczki, warto porozmawiać z kimś bliskim, terapeutą lub dołączyć do grupy wsparcia. Emocje, które wypieramy w nocy, mogą wrócić z większą siłą rano, dlatego warto dać sobie prawo do opieki i bliskości nie tylko fizycznej, ale też emocjonalnej. Wraz z wiekiem ciało staje się mniej elastyczne, również pod względem reakcji krążeniowych. Długotrwałe siedzenie lub leżenie, na przykład podczas oglądania telewizji, czytania czy snu, powoduje, że krew gromadzi się w dolnych partiach ciała, zwłaszcza w nogach. Naczynia krwionośne się rozszerzają, a ciśnienie w górnych partiach ciała, mózg, serce spada. Kiedy nagle zmieniamy pozycję, wstajemy, przechodzimy do aktywności intymnej, układ krążenia może nie nadążyć z reakcją. Dochodzi do nagłego spadku ciśnienia, uczucia pustki w głowie, zaburzenia równowagi, a w skrajnych przypadkach omdlenia. To zjawisko znane jako hipotonia ortostatyczna jest jednym z najczęstszych powodów upadków wśród seniorów. Dodajmy do tego aktywność seksualną, która sama w sobie przyspiesza tętno i wymaga intensywniejszego krążenia. Jeśli zaczynamy ją bez wcześniejszego rozbudzenia ciała, ryzykujemy zbyt dużym przeciążeniem serca i układu krążenia. W najlepszym wypadku skończy się to zawrotami głowy, w najgorszym upadkiem i urazem. Jak temu zaradzić? Zanim podejmiesz jakąkolwiek aktywność po dłuższym siedzeniu lub leżeniu, poświęć kilka minut na łagodne rozciąganie. Poruszaj stopami, dłoniami, kręgosłupem. Przejdź się po mieszkaniu, wypij wodę, usiądź i dopiero po chwili wstań. Pozwól ciału wrócić do rytmu, szczególnie jeśli ostatnie minuty spędziłeś w bezruchu. Warto także zadbać o odpowiednią temperaturę pomieszczenia i dobre oświetlenie. Ciało potrzebuje nie tylko ruchu, ale też bezpiecznego otoczenia. Wstawanie w ciemności na zimnej podłodze z nierozciągniętym ciałem to proszenie się o kłopoty. Seniorzy, którzy stosują zasadę rozruchu przed ruchem, rzadziej zgłaszają zawroty głowy, omdlenia czy problemy z równowagą. Wprowadzenie tej jednej prostej zmiany może znacząco poprawić Twoje bezpieczeństwo.
Nie tylko w kontekście intymnym, ale ogólnego funkcjonowania w ciągu dnia. Ciało i umysł są ze sobą nierozerwalnie powiązane. To, co dzieje się w naszej psychice, ma bezpośredni wpływ na funkcjonowanie organizmu, szczególnie w starszym wieku. Wiele osób po 60 roku życia doświadcza momentów smutku, samotności, żałoby lub tęsknoty. Czasem są to przejściowe stany, a czasem długotrwałe uczucie izolacji, zwłaszcza jeśli ktoś stracił partnera. Dzieci mieszkają daleko lub codzienność pozbawiona jest kontaktu z drugim człowiekiem. W takich chwilach aktywność intymna może stać się ucieczką, formą rozładowania napięcia emocjonalnego, sposobem na chwilowe ukojenie. Wydzielanie dopaminy, oksytocyny i serotoniny daje ulgę, przyjemność, a nawet poczucie bliskości. Jednak jeśli motywacją nie jest potrzeba czułości, ale potrzeba ucieczki od bólu, taki schemat może prowadzić do wewnętrznego wypalenia. To nie jest klasyczne uzależnienie, ale subtelny nawyk, który w dłuższym czasie może szkodzić. Po krótkiej fali przyjemności pojawia się spadek emocjonalny, poczucie pustki, pogłębiona samotność, wstyd lub rozczarowanie. Jeśli to się powtarza, może prowadzić do wycofania się z kontaktów społecznych, unikania relacji, a nawet objawów depresji. Badania psychologiczne wskazują, że regularna aktywność intymna może być korzystna dla zdrowia, ale tylko wtedy, gdy towarzyszy jej emocjonalna równowaga. W przeciwnym razie może wzmacniać mechanizmy unikania i pogłębiać psychiczne cierpienie. Co robić w takich momentach? Przede wszystkim zatrzymać się i zadać sobie pytanie: dlaczego to robię? Czy to potrzeba bliskości, czy raczej smutek, który staram się zagłuszyć? Jeśli odpowiedź dotyczy trudnych emocji, to znak, że warto porozmawiać z kimś zaufanym. Może to być przyjaciel, psycholog duchowny lub terapeuta. Istnieją także grupy wsparcia dla seniorów, linie telefoniczne zaufania, warsztaty rozwoju emocjonalnego. Samotność nie musi być końcem intymności. Może być początkiem głębszego poznania siebie i otwarcia się na nowe formy bliskości. Świadome podejście do emocji to najlepsza profilaktyka, zarówno fizyczna, jak i psychiczna. Być może ten materiał był dla ciebie zaskoczeniem. Może nie spodziewałeś się, że temat tak prywatny jak intymność będzie poruszany tak otwarcie. Ale właśnie to, co najczęściej przemilczamy, staje się przyczyną niepotrzebnego cierpienia. Tymczasem rozmowa to początek troski. Świadomość to początek bezpieczeństwa. Z wiekiem ciało się zmienia, ale potrzeby te fizyczne i emocjonalne nie znikają. Zmienia się tylko sposób, w jaki warto o nie zadbać. Intymność nie jest zarezerwowana dla młodych. Nie jest czymś, co trzeba ukrywać, wstydzić się albo z czego trzeba rezygnować. Wręcz przeciwnie. Może być źródłem siły, spokoju, radości i kontaktu z samym sobą.
jeśli podejdziesz do niej z mądrością. Wiesz już, że są momenty, kiedy organizm jest bardziej narażony na ryzyko. Wiesz, że z pozoru drobne rzeczy, jak godzina dnia, szklanka wody czy nastrój, mogą mieć ogromne znaczenie. Te informacje nie mają cię ograniczać, mają cię wspierać. Masz wpływ na to, kiedy coś robisz. Masz wpływ na to, jak się do tego przygotowujesz. I masz wpływ na to, co czujesz, zanim podejmiesz decyzję. Nie musisz rezygnować z przyjemności, ale możesz zadbać o to, by była ona bezpieczna. Możesz zmienić porę. Możesz się nawodnić. Możesz posłuchać własnych emocji. Możesz pozwolić sobie na odpoczynek, kiedy ciało tego potrzebuje. I możesz powiedzieć nie, kiedy czujesz, że to nie jest ten moment. To nie ograniczenia, to troska, to nie lęk, to odpowiedzialność, to nie wstyd, to szacunek do siebie. Dziękujemy, że jesteś. Dziękujemy, że słuchasz. Ten materiał powstał z troski, z potrzeby mówienia głośno o tym, co ważne i z przekonania, że każdy, niezależnie od wieku, zasługuje na życie z godnością, komfortem i bliskością. Jeśli chcesz więcej takich treści, zasubskrybuj nasz kanał. Jeśli masz ochotę, napisz komentarz. Napisz jedno słowo, które opisuje Twoje odczucia po tym materiale. Albo po prostu zostaw jeden, jeśli czujesz, że to, co usłyszałeś, miało sens. Twoje ciało to mądra mapa. Pokazuje ci kierunek. Twoje serce zna tempo. I ty sam jesteś najlepszym przewodnikiem po swojej drodze. Intymność nie musi zniknąć z wiekiem. Może stać się głębsza, spokojniejsza, bardziej świadoma. Może być twoją siłą, twoją chwilą zatrzymania, twoim sposobem na bycie bliżej siebie. Zadbaj o siebie fizycznie i emocjonalnie. Dziękujemy, że jesteś z nami.